Siemaneczko, z tej strony Michał Michaleczny Rosiak, a dzisiaj jest ze mną Hubert Slipper Burzec, zaraz po meczu z Vipers.
Witam.
I jak twoje wrażenia zaraz po tym meczu?
No i kurczę, było fajnie, wydaje mi się. Pierwszą grę zagraliśmy mocną 400 minutówkę, potem już było troszeczkę łatwiej. Fajne emocje lanowe, fajnie się grało, powinno być tego więcej. Mega się fajnie bawiłem, przede wszystkim.
A zaskoczyło was jakoś Vipers bardziej, czy niezbyt? Bo na pierwszej mapie trochę prowadzili.
No szczerze, jakby podchodziliśmy, szczerze nawet nie wiedziałem, kto tam za bardzo grał i podchodziliśmy do tego meczu dosyć, że na luzie, damy radę. Ale w pierwszej gierce nas zaskoczyli, rzeczywiście zagrali dobry early game, zagrali te pierwsze obiektywy, było ciężko. Też to, że mieli taki draft bardzo prosty, bo mieli Kajsę, która po prostu pokowała z range'a, potem grali pod jeden target z Viego, Ahri pod reset. Bardzo łatwy był to teamkom do egzekucji. No ładnie zagrali early game, udało nam się tą grę wyciągnąć w 40 minut. Potem już zagraliśmy rozważniej, ładniej, piękniej i w ogóle ten, ale no bardzo dobrze chłopaki zagrali. Nie spodziewałem się, że będą grać tak dobrze.
A jak twoje wrażenia z gry na lanie?
No to już trochę odpowiedziałem na to pytanie, ale LAN bardzo fajny, fajnie się gra na LANie, powinno być tego więcej, tak jak mówiłem. Mega emocje, mega zabawa, w ogóle trochę poddymiałem, bo robiłem jakieś losowe tańce, jak mieliśmy delay gierki, bo prawie godzinę żeśmy czekali na różne rzeczy, to była poddyma z publiką, nawet z widzem zagrałem w papierkami i nożyce, wygrałem. A nie, 1-1 było z widzem. No fajnie, fajnie, bardzo mega zabawa, mam nadzieję, że więcej tego będzie w Polsce.
Przejdźmy teraz trochę do drugiej Ultraligi. Jak wyglądał twój proces dołączenia do devils.one? W końcu jest to trochę krok w tył.
No jest to krok w tył, bo do tej pory nie grałem nigdy w drugiej lidze polskiej. Zagrałem do tej pory 5 splitów w pierwszej ultralidze, teraz zagrałem w drugiej. No głównie przez off-season, tak? Nie dostałem, dostałem kilka ofert slash tryoutów do pierwszej ultraligi, ale szczerze ta opcja z devils.one wydawała mi się bardziej opłacalna, slash profesjonalna, slash przyjemniejsza. Sobie zejść do drugiej ligi, spróbować zagrać ten awans, bo devils.one zajęło trzecie miejsce w sezonie regularnym na wiosnę. Także chcę powalczyć o awans dla nich. Mam nadzieję, że damy radę. I jestem zadowolony z tej decyzji, że przyszedłem do devils.one, a nie do jakiejś drużyny z pierwszej ligi.
Zaczęliście dosyć średnio, bo chyba macie już 4 porażki na koncie. Spodziewałeś się, że będzie tak wam ciężej trochę iść?
Totalnie się nie spodziewałem. Start był bardzo ciężki. Zaczęliśmy 0-3, ale aktualnie mamy wynik 9-4, czyli po ciężkim starcie, gdzie każdy z nas był po prostu zbyt pewny siebie i grał nie na 100% swoich możliwości. Zrobiliśmy 9-1, czyli teraz łącznie mamy 9-4. Psycholog sportowy jest totalnie broken, polecam każdemu.
Naprowadza nas na dobre tory i lecimy po awans, nie?
Za chwilę gracie już w drugiej Ultralidze kolejne spotkanie z Europe Saviors. Jak twoje nastawienie przed tym spotkaniem?
Nie banujcie seta. No nie, no zastępuję, no co mam zrobić? Do zera.
A uważasz, że kto poza wami jest najgroźniejszy w drugiej dywizji Ultraligi?
Do zera. No raczej Back to the Game, tylko ciężko mi jest ocenić ich realną siłę, bo szczerze nie oglądam aż tak dużo gier z drugiej Ultraligi innych niż swoje. No a na Back to the Game graliśmy tylko jedną gierkę i to była ta gierka w pierwszych trzech naszych rozgrywkach, gdzie byliśmy totalnie poza formą i na bardzo ciężkim starcie i przegraliśmy tą grę. Zobaczymy na rewanżu. Ciężko mi ocenić ich siłę, na pewno są najgroźniejsi z całej drugiej ligi, ale czy są lepsi od nas? Wątpię.
Scrimujecie na drużyny z głównej Ultraligi?
Pomidor.
Dobra, a przechodząc właśnie do głównej dywizji Ultraligi, jutro prawdopodobnie zmierzycie się z Grypciocraftem eSports. Jak twoje nastawienie przed tym meczem?
No tak, muszę pokazać Damkeksowi, gdzie jego miejsce. Nie no, żartuję, Damkeks jest moim bardzo dobrym kolegą, bardzo go lubię, mam nadzieję, że to będzie sportowa BO piąteczka, że nie skończy się na 3-0 dla jednej lub drugiej strony. Wydaje mi się, że mamy szansę wygrać, oni też mają szansę wygrać. Mam nadzieję, że poddymimy i damy widzom dobry content.
A jak twoje nastawienie przed relegacjami, w których planujecie grać?
No tak bardzo ogólne pytanie, no relegację planuję wygrać, ale to dość obvious podejście. No raczej bardzo rozważnie podchodzimy do tego sezonu, gramy właśnie pod tę relegację, wiemy, że sezon będzie dla nas raczej długi. Bardzo się zawiodę, jeżeli do tej relegacji się nie dostaniemy, no i powoli lecimy do celu, tak?
A kogo byś najbardziej chciał dostać w tych relegacjach z Ultraligi?
Z Ultraligi, w sensie pewniaczkiem już jest raczej KNF, bardzo mi przykro dla chłopaków. No, jest to fajny przeciwnik, wydaje mi się, bardzo jesteśmy w stanie zoutperformować i być lepszymi od nimi. Z drugiej ligi nie wiem, nie będę się wypowiadać, prawdopodobnie będzie to Back to the Game, jeżeli utrzymają formę, bo oni też mają punkty za drugie miejsce ze Spring. No a tak poza całą tą ekipą jeszcze z pierwszej Ultraligi jedna drużyna musi polecieć. Na kogo bym chciał grać najbardziej? Ciężkie pytanie, chyba na Iron Wolves i Syzyfka zastępować. I Monka, który taki performance zrobił na Amumu 0.14, <laughs> że się uśmiechnąłem, jak to oglądałem.
A poza tym, jakie są twoje cele, i te krótkoterminowe, i te długoterminowe we sporcie oraz poza nim?
Już chwilę jestem na tym polskim podwórku, zbyt wiele mi się osiągnąć nie udało, raczej jestem tym graczem za słabym, żeby stąpować pierwszą ligę. Wydaje mi się, że wystarczająco dobrym, żeby zastępować drugą ligę. Także nie wiem, jakichś celów długoterminowych nie mam. Na razie celem krótkoterminowym jest ten awans, zobaczymy, co będzie później.
Dobra, dziękuję ci wielkie za ten wywiad.
Dziękuję bardzo.